Dobra, musi być pierwszy najazd.
Jak nie zauważyliście, to już jesteśmy na zjazdach z Ewą. Mamy fajny zjazd, który ja zjechałem chyba wczoraj lub przedwczoraj, też za którymś dopiero razem. Jest kurewsko stromy i kończy się na drzewie. A tak on wygląda. Płaski chuj oczywiście, jak na filmie. Dajesz, Ewa, bo nam oglądalność spada. Galareta. Kurwa, tak blisko było.
Czemu nie mówiłeś, że to tak wybija na końcu?
Nie pytałaś. Jak jedziesz jak na Harley'u, dupa z tyłu, to co się dziwisz? Zjadę też na dół, mam nadzieję, że się nie zabiję i pokażę go z dołu, bo wygląda naprawdę kurewsko.
Idź na dół, bo ja muszę coś powiedzieć.
Jeszcze raz. Chcesz coś powiedzieć? Dziękuję.
Tak, że jesteś kiepskim operatorem kamery.
Ewa teraz się zaprezentuje od dupy strony i pokaże, jak podchodzi.
<laughs> No już lecę.
Dawaj.
Nie, bo to jest za stromo. Ja mogę nagrać, jak ty podchodzisz.
Widać, że wiedźma, bo mówi, że będzie lecieć. Co?
Mogę nagrać, jak ty podchodzisz.
Nie, bo ja już idąc od siebie się zabiję.
Darek, jak idzie, to się wywraca. <laughs> Czekaj, ja to jeszcze chciałam powiedzieć, że to jest ze specjalnym pozdrowieniem dla Kasi Niedzielskiej, <laughs> która oczekuje na kolejny odcinek filmu.
Też pozdrawiam Kasię, ale nie znam. Która to ta Kasia?
No nie znasz, ona z Wrocławia jest.
Na pewno fajna dziewucha, nie? A ja chciałem pozdrowić... A, właśnie.
Fajna, ale myślę, żeby cię nie polubiła.
Yy...
<laughs>
Ja chciałem...
Patrz, jak się zgasiłeś.
Ja chciałem...
<laughs>
Ja chciałem pozdrowić Anię Tomikę, tak?
Chyba Tomice.
Yy, bo Ewa będzie teraz brać przykład i... Jak to powiedzieć?
Jasne. <laughs>
No i proszę, dotarliśmy do Staniszowa. Tak to wygląda, widok na Karkonosze, Sudety i gdzieś tam Kotlina. Zastanawiacie się, gdzie jesteśmy?
Nie pokazuj swojej twarzy, bo oglądalność spadnie.
Jesteśmy w... Jesteśmy w zajebistym miejscu.
<laughs>
Naprawdę ładnym. Siedzimy, opalamy się. I tak właśnie wygląda nasz rozjazd. Ewa chciała jeszcze kogoś pozdrowić.
Kasię Drzewińską pozdrawiam.
Chyba jakaś niedobra, bo te pozdrowienia jakieś takie suche były. Ewa, wy, wyślij się trochę.
Nie mam siły, bo jestem głodna.
No tak, podjazd był bardzo wymagający.
<laughs> Miałem swoich ludzi od wnoszenia mi roweru.
Niosłem dwa rowery.
<laughs>
No i co? Trochę się pośmialiście na pewno z filmiku. I czekajcie na następny odcinek.
Czekajcie na moją zemstę.
Aha, chcielibyśmy powiedzieć, że planujemy przebić modę na sukces, jeżeli chodzi o, o wielkość emisji. Tak więc bądźcie wo, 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 jak? Bądźcie, bądźcie czujni. Jeszcze jeden rzut oka.
Darek, ja nie wiem, co ty bierzesz, ale przestań lepiej.
A, pewnie się zastanawiacie, dlaczego Ewa ma moje oksy. A widać, jak, jak widać, są tak zarąbiste, że każdy by chciał je mieć.
<laughs> Jasne.